Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnej bece z Madek. A dzisiaj m.in. kilka gorzkich słów o adopcji, o bąbelku, który ma kilku ojców oraz o nieprzyjemnych wydarzeniach w znanym dyskoncie. Zapraszam. Wydaje mi się, że adopcja dziecka kojarzy się raczej z czymś dobrym i pozytywnym i myślałem, że ludzie ogólnie tak myślą, ale okazuje się, że są i tacy, którzy mają z tym problem, a konkretnie są to madeczki. To znaczy jedna konkretna madeczka, którą wam zaraz przedstawię. Nie wiem, jakie zdanie mają inne na ten temat, więc nie chcę uogólniać. W każdym razie posłuchajcie. Adopcja to pójście na łatwiznę i omijanie życia, a później jeszcze chodzą dumne i udają, że one takie święte matki. A gdzie była ciąża? Gdzie były bóle, rozstępy, wymioty? Gdzie było rodzenie na żywo 20 godzin na porodówce i krew, pot, łzy? Bo dla mnie matka to jest ta, co nosiła pod sercem, co chodziła z brzuchem, co znosiła kopniaki po żebrach i zgagę o 3:00 w nocy, a nie ta, co sobie wybrała dziecko jak nową torebkę w sklepie. Jak ktoś sobie adoptuje dziecko, to on nie jest w stanie pojąć, co to znaczy być matką od początku. To jest pójście na skróty i nikt mi nie wmówi, że nie. Łatwo sobie wziąć gotowe dziecko i udawać, że to twoje, a gdzie to całe cierpienie, ta cała walka z ciążą, że cię kręgosłup boli, że cię nogi bolą, że spać nie możesz, że lekarze co tydzień badają i się boisz o każdy wynik. To jest matka, to jest poświęcenie, a adopcja to jak kupienie nowego auta. Szybko, łatwo i wygodnie. Jak dla mnie adopcja to jest droga dla leniwych, dla takich, co nie chcą się poświęcić, co nie chcą się męczyć, tylko chcą gotowe. Sorry, ale taka prawda, nikt mnie nie przekona, że to jest to samo. A jak ktoś nie może mieć dzieci, to trudno, takie życie, nie każdy musi być rodzicem, a nie, że kombinują jak tu na skróty i jeszcze się lansują, że są takie wielkie bohaterki. Bohaterką to jest kobieta, co urodziła. Muszę przyznać, że to chyba pierwszy przypadek w historii ludzkości, kiedy ktoś tak skutecznie zdyskwalifikował się z dyskusji o rodzicielstwie już w pierwszym zdaniu. Gratulacje. Najlepsze, że ona dosłownie sprowadza macierzyństwo do fizycznego cierpienia, jakby była jakimś średniowiecznym kaznodzieją głoszącym, że kobieta musi cierpieć, żeby być wartościowa. Serio? To znaczy, że wszystkie kobiety, które miały cesarki, też nie są prawdziwymi matkami? Chociaż to akurat zły przykład, bo w sumie już wiemy, że mateczki tak twierdzą. No dobra, a te, które miały lekkie ciąże, przecież takie się zdarzają. Może powinniśmy wprowadzić jakąś skalę bólu, albo uzależnić to od częstotliwości wymiotów. Od 1 do 10 wymiotów dziennie, żeby określić poziom macierzyństwa. Mamusie, mam taką znajomą, właściwie sąsiadkę z klatki, niby koleżanka, niby wszystko fajnie, a wyszło jak wyszło. Ona sobie teraz pojechała do Niemiec na całe 2 miesiące, mieszkanie stoi puste, bo ona sama tam mieszka, nie ma dzieci, nie ma nikogo. Czy to nie byłoby normalne i ludzkie zachowanie, żeby mi na ten czas udostępnić to mieszkanie? Przecież co jej szkodzi? Ja mam 3 dzieci, mieszkamy w 2 pokojach, ja już wariuję. Nie ma gdzie się ruszyć, bo na głowie mi siedzą, syf jest straszny, bo wiadomo, że dzieci to się bawią, to rysują, to po ścianach gryzdają, a ja już nie nadążam z sprzątać. A jak sprzątam, to za chwilę znowu wszystko na nowo i ja naprawdę myślałam, że skoro ona wyjeżdża, to powie: słuchaj, tu masz klucze, korzystajcie, dzieciaki będą miały więcej miejsca, wy też trochę odsapniecie. Nie, ona mi prosto w oczy powiedziała, że ona nie życzy sobie, żeby ktoś był w jej mieszkaniu, bo to jej prywatne, a ja to kto? Obca? Tyle razy jej pomagałam, jak jej paczka przyszła, to odbierałam, a teraz jak ja mam potrzebę, to co? Zero serca. I teraz sobie wyobraźcie, mieszkanie stoi puste, kurz się tam tylko zbiera, a ja z dziećmi jak sardynki w puszce. Co jej szkodziło? 2 miesiące i takiej nie ma, nawet by nie zauważyła, a my byśmy mieli normalne życie przez chwilę. Mam się męczyć i patrzeć, jak moje dzieci nie mają gdzie się bawić. Zacznijmy od tego, że twoja definicja pomocy sąsiedzkiej jest jakaś koślawa, bo widzisz, odbieranie paczki to jest raczej nic w porównaniu do przekazania komuś kluczy do swojego mieszkania na 2 miesiące. To tak jakbyś powiedziała, przecież podałam mu sól w restauracji, to czemu nie chce mi pożyczyć swojego samochodu na wakacje? Co mnie jednak najbardziej ujęło, to to stękanie, że sąsiadka nie chce jej udostępnić mieszkania, podczas gdy sama pisze, że w swoim ma syf, nie nadąża sprzątać, a bombelki gryzdają po ścianach. Kto by nie chciał kogoś takiego wpuścić do swojego mieszkania i zostawić go samego z bąbelkami na 2 miesiące? Skandal! Kobieta uważa swoje mieszkanie za prywatne. Następnym razem pewnie będzie uważała swoje konto bankowe za prywatne albo swoją torebkę. Gdzie ten świat zmierza? Hej wam, muszę się wygadać, bo już sama nie wiem, co robić. Mam 18 lat, jestem teraz w 4. miesiącu ciąży i głowa mi pęka od myślenia. Nie potrafię obliczyć dokładnie, kiedy zaszłam, bo wszystko się pomieszało. Najpierw byłam z chłopakiem, potem się rozstaliśmy i byłam pewna, że to koniec, ale wyszło inaczej. Spotkałam się z nim jeszcze raz i coś tam się wydarzyło. Potem, przyznaję, spałam też z jego bratem. Wiem, że to źle wygląda, ale nie oceniajcie mnie. Każdy popełnia błędy, a ja byłam pogubiona. A żeby było jeszcze gorzej, to też spałam z kolegą, który kręcił się koło mnie i wtedy myślałam, że może on będzie tym właściwym. I teraz nie mam zielonego pojęcia, który z nich jest ojcem. Problem jest taki, że każdy z nich myśli, że to on. Dosłownie. Wszyscy się cieszą i każdy się już nastawia, że będzie tatą, a ja nie mam odwagi powiedzieć prawdy, że w sumie to nie wiem, bo to się nałożyło w czasie. Czy w ogóle jest jakaś szansa, że dziecko będzie miało geny od każdego z nich? Bo jakby się dało, to by było najlepiej. Dziecko miałoby 3 ojców, każdy by dawał coś od siebie, a ja miałabym spokój, bo każdy by się poczuwał. Jak to jest wtedy z alimentami? Czy da się tak, że skoro nie wiadomo, który to ojciec, to mogę dostawać od wszystkich trzech? W końcu każdy z nich brał w tym udział. To nie moja wina, że tak wyszło. Życie to nie bajka i nikt nie jest święty. A ja mam 18 lat, szkoła ledwo skończona, pracy nie mam, mieszkanie u rodziców, a tu zaraz dziecko na świecie. Trzeba myśleć, jak je utrzymać, żeby miało dobrze. Naprawdę, siedzę po nocach i płaczę, bo nie wiem, co będzie dalej. Serce mi pęka, bo wiem, że prędzej czy później prawda wyjdzie i wtedy któryś się obrazi i odejdzie.
Kochana, to nie jest jakiś kolektywny projekt artystyczny, tylko biologia. Jedno dziecko równa się jeden ojciec. To nie działa jak składanka muzyczna, gdzie można wziąć po jednym kawałku od każdego wykonawcy i zrobić wspólny album. Gdyby tak było, to każda kobieta mogłaby sobie komponować dzieci jak pizzę. Poproszę inteligencję od profesora, urodę od modela i bogactwo od biznesmena. Ale absolutnie uwielbiam twoją logikę finansową. Chcesz alimenty od wszystkich trzech, bo każdy brał w tym udział. Wyjątkowo wybitne rozumowanie, nawet jak na madeczkę. Teraz, drogi widzu, możesz zasubskrybować kanał, jeśli chcesz. Pomoże ci to nie przegapić nowych filmów z odklejkami. Taki przycisk należy kliknąć na dole pod filmem. A jeśli udało ci się dotrwać do tego momentu, to zostaw komentarz dla zasięgu, w którym napisz, jakie są twoje ulubione bułki. Jeśli nie masz innego pomysłu oczywiście. No i Biedronka znowu narozrabiała. Bezczelna obsługa kolejny raz nie chciała dostosować się do wymagań Karynki, której się należy. Tym razem poszło o Gerberka. Biedronka, ja naprawdę nie wierzę, co się stało w waszym sklepie i ja tego tak nie zostawię. Ja was normalnie pozwę do sadu i już wystawiłam wam negatywną opinię na Google, bo takie traktowanie klienta to jest skandal, a szczególnie matki z małym dzieckiem. Byłam dzisiaj u was na zakupach, zapłaciłam normalnie przy kasie, wzięłam m.in. słoiczek Gerber dla mojego dziecka, wszystko było już opłacone, a moje dziecko, no dziecko jak to dziecko, upuściło ten słoiczek przy samej kasie. Słoiczek się stłukł, nikt tego nie zrobił specjalnie, a dziecko nie ma jeszcze 4 lat, to chyba logiczne, że takie rzeczy się zdarzają. Podchodzę do kasjerki i mówię, że proszę o wymianę, bo to dla dziecka, a ona do mnie, że nie ma problemu, ale muszę zapłacić drugi raz. Jak to zapłacić drugi raz, skoro to już było opłacone? To jest normalnie złodziejstwo, bo ja nie dostałam tego towaru do domu, a pieniądze poszły. I proszę mi tu nie pisać, że takie są przepisy, bo ja wiem swoje, ja mam prawa konsumenta, ja mam prawa jako matka, a wy macie obowiązek traktować klienta z szacunkiem, a nie jak śmiecia. Wystawiłam już negatywną opinię na goglach. Niech każdy widzi, jak wygląda obsługa w waszych sklepach i jak macie klientów gdzieś. Szykujcie się, bo ja was naprawdę pozwę. To jest skandal, ja tego tak nie zostawię. Będziecie płacić odszkodowanie, a cały internet się dowie, jak wygląda wasza obsługa. Twoja logika brzmi mniej więcej tak. Kupiłam auto, wyjeżdżając z salonu rozbiłam je o słup, więc dealer ma mi dać nowe za darmo. Albo kupiłam tort, jak niosłam go z cukierni, to go upuściłam, więc cukiernia jest mi winna drugi. Tak nie działają sklepy, kochana. Tak to działają co najwyżej... No właściwie chyba nic tak nie działa. I oczywiście groźba sądem. Prawnicy będą się z tego śmiać przez następne dekady. To będzie klasyk na studiach prawniczych. Jak nie interpretować praw konsumenta. A ta twoja negatywna opinia na goglach to pewnie coś typu:
Minus jedna gwiazdka, bo moje dziecko potłukło słoiczek, a sklep nie chciał mi dać drugiego za darmo.
ludzie będą to czytać i myśleć, no tak, czyli jednak jestem normalną osobą.
Nie polecam restauracji. Zamówiłam dziecku zupę pomidorową, bo to jego ulubiona zupa. Przyszła ta zupa, niby pomidorowa, ale w misce pływają kawałki pomidorów. Takie normalne czerwone pomidory w kawałkach. A przecież każdy wie, że pomidorowa to jest zupa z koncentratu, żeby była gładka i smaczna, a nie z jakimiś kawałkami, bo dziecko tego nie lubi i od razu zaczęło kręcić nosem. Po co oni psują taką prostą rzecz jak pomidorowa? Podchodzę do kelnerki i mówię, że tu jest jakiś błąd, że ja zamawiałam pomidorową, a dostałam coś z kawałkami pomidorów i że moje dziecko takiej nie zje, a ona na mnie patrzy jak na wariatkę i mówi, że to niby normalne, że w pomidorowej są pomidory. Jak ja gotuję w domu, to używam koncentratu. Czasem jeszcze trochę śmietanki, makaronik, wszystko gładkie, bez żadnych farfocli. Dziecko zjada pięknie. A tutaj jakieś pomidory pływają. Dziecko płacze, że nie chce, że niedobre, że fuj, a kelnerka stoi i mówi, że tak się u nich robi i że wszyscy tak gotują. No nie wszyscy, bo ja nie gotuję tak i moje dziecko też nie je tak. Restauracja chyba powinna brać pod uwagę, że są dzieci, które nie lubią pomidorów w pomidorowej, tylko chcą mieć normalnie jak w domu. Jak ktoś prowadzi restaurację dla ludzi, to niech się zastanowi, czy podawanie czegoś, co wygląda jak zupa z pomidorami, to jest na pewno pomidorowa, bo dla mnie nie jest. Jak ja zamawiam dla dziecka, to oczekuję, że dostanie to, co dziecko zna i lubi, a nie jakieś eksperymenty, po których płacze i siedzi głodne, a ja jeszcze muszę mu po drodze bułkę kupować, żeby coś zjadł. W końcu poznałem osobę, która zdołała zakwestionować samą istotę pomidorowej zupy. Po co komplikować życie naturalnymi składnikami, skoro można wszystko zastąpić chemią? Kobieta najwyraźniej wymaga od restauracji, żeby specjalnie dla jej bąbelka przerobili cały przepis i zaczęli gotować z koncentratu zamiast ze świeżych składników. A tak w ogóle to wyobrażam sobie minę kelnerki, gdy powiedziała jej, że w pomidorowej nie powinno być pomidorów. Ale to przecież logiczne, że skoro ty gotujesz z koncentratu, to wszyscy powinni, bo inaczej się nie znają. Pomidory w pomidorówce? Kto to widział? A jeśli chcesz więcej beki z Madek, to koniecznie kliknij tutaj. Tam znajdziesz playlistę ze wszystkimi odcinkami. Gorąco zapraszam.